Tegoroczne nasze produkty nagrodzone zostały w wielu kategoriach, w tym w takich nieoczywistych jak produkty bezalkoholowe. Wiadomo, że troska o zdrowie powoduje, że szukamy różnych możliwości doświadczania doznań. My zaproponowaliśmy w tym roku w tym zakresie bezalkoholowe nalewki, a w zasadzie nalewki, które zostały pierw wykonane na winie i rumie, na whisky i rumie, po czym zostały odalkoholizowane. Dodatkowo każdy w zasadzie z naszych projektów powstał we współpracy z różnymi partnerami. Między innymi nagrodzona została nasza wódka srebrna z prawdziwym srebrem. Inwestycja nie tylko w procenty, ale inwestycja także w prawdziwy kruszec. Wykonujemy ją we współpracy z firmą z Tarnowskich Gór, sklep Michałek, który handluje no, tarnogórskim srebrem oraz słodyczami, można powiedzieć. Mamy też nagrodzone produkty tworzone na bazie piwa oraz zajazdówkę z zajazdem kultury, którą tworzymy razem z firmą z Zielonej Góry. Z piwo przetwarzamy z browaru Stary Zajazd w Krakowie. W tym roku zapraszamy też do nowej odsłony naszych działań, ponieważ tutaj między innymi też na spotkaniu wykorzystujemy sztuczną inteligencję oraz naszego robota, który ma służyć stworzeniu najlepszej kombinacji czy najlepszego miksu produktów żytnich, które mogą odpowiadać najlepszej polskiej starce. To, co uda nam się zmiksować, można będzie oczywiście przez internet odpowiednio sobie zamówić. Za rok zgłosimy taką butelkę do konkursu. Zobaczymy, jak nasz produkt wsparty przez informacje ze sztucznej inteligencji ocenią jurorzy w przyszłym roku. Dziękuję Państwu.